Dzień dobry. Dziewczyny powolutku się już budzą. Jak widzicie. Za nami kolejna ciężka noc. Ariana nie chciała spać. Ale co robi mama, gdy nie może spać? Oprócz zajmowania się oczywiście dzieckiem. Pisze książkę o płodności. Wciąż pytacie mnie o suplementy na płodność, na wspomaganie jakieś. O tym właśnie będzie moja książka. Także już niedługo. Jeśli dziewczyny nie będą spały po nocach, to nawet szybciej. <laughs> Tu jest moja Elcia. A tu jest Evangeline. A Ariana w końcu zasnęła.